Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Z tej strony Pisces Tarot, kłania się tego dnia. Yy, jest wcześnie rano, kochani, więc ja yy, skorzystając z tego yy, zaczynam dla Was yy, nagrywać yy, horoskopy. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za to, że jesteście. Yy, tutaj była prośba, żebym Wam pokazywała, kochani, yy, karty, jak yy, tasuję. Dobrze, ja Wam mogę to pokazać, nie ma problemu. Um, moje tasowanie nie jest, bym powiedziała, takie e, bardzo e, szybkie i konkretne. Um, no, gdyż po prostu jest taki problem e, u mnie, um, taki jaki jest. Może kiedyś Wam opowiem, może nie. E, chciałabym jeszcze poprosić tutaj, że jeżeli e, macie jakieś do mnie pytania a propos pytań prywatnych, rytuałów, to serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Możecie się kontaktować ze mną przez maila. A jeżeli będziecie jeszcze chcieli, to <clears throat> podam Wam numer WhatsApp. Na WhatsAppa też będziecie mogli do mnie pisać, żeby był ten kontakt szybszy i wszystko się tam dowiecie. No dobrze, kochani. To cóż, to zaczynamy. Patrzymy, co tam dla kolejnych znaków dzisiaj, kochani, raczki i lew. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Mi jest trochę, powiem, jest ciężko z tym tasowaniem. Dobra, raczki, lew, raczki, lew, horoskop, wrzesień, raczki, lew. Będzie się nam niestety trochę obraz się trząsł. Raczki, lew, co tam dla Was? Okej. Dla raczków. Raczki, raczki, niebo, raczki. Co tu dla Was, moje kochane raczulisie? Moje kochane raczulisie.
Co tu dla Was? Single, związkowcy, praca, finanse. Dobrze. Kochani, w tle mamy y, dwójkę y, mieczy, czyli raczki będą wybierać najprawdopodobniej we wrześniu y, między jakimiś dwoma osobami. Coś tu będzie dla Was y, się działo. Dobrze. No ale a propos y, raczków. No raczki, y, jeżeli chodzi o związkowców, no to do Was przychodzi jakaś propozycja. Y, jesteście szczęśliwi, cudowni. E, Macie tą swoją, bym powiedziała, dziecinność, e, radość, radość bycia, radość życia. E, Jest to dla Was najważniejsze w tym miesiącu, żeby właśnie się bawić, żeby się cieszyć z tego, co macie. Więc tutaj e, single mają, e, słuchajcie, bardzo fajny miesiąc. <clears throat> Związkowcy, związkowcy, moi drodzy, no tutaj będzie coś też, też bardzo, bym powiedziała, taka bardzo um, um, poważna sytuacja, bo e, u związkowców um, wy się kłócicie, raczki, ze sobą. Wy nie wiecie, czy wy chcecie tego, co chcecie, czy to, to co <clears throat> wam wszechświat e, przynosi, to to jest e, wasza droga, wasze życie, bo kłóci się wasze serce, dusza. Tu byście chcieli takiego, bym powiedziała, działania byście chcieli zrobić w kierunku jakiejś tam osoby, która jest dla was bardzo ważna i ta osoba, byście chcieli, żeby była z wami, chociaż w niektórych przypadkach może być tak, że mm, ta osoba może być zajęta i po prostu no nie dajecie rady, żeby tą osobę przyciągnąć do siebie. E, nie widzicie wyjścia z jakiejś sytuacji, no i tak jak powiedziałam, jest tutaj to um, te powroty do przeszłości, macie tą nieskończoność, więc e, dla Was tak naprawdę raczki na ten moment bym powiedziała, no ciężka decyzja do podjęcia, bardzo ciężka decyzja. E, co będzie dalej się e, u Was działo, raczki, w miesiącu wrześniu? To ja bym powiedziała tak, że jeżeli chodzi o finanse, o zdrowie się nie, nie martwimy. Ewentualnie jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, to zróbcie sobie e, morfologię krwi albo coś takiego, żeby to tam było zrobione. <clears throat> Dobrze, kochani, no i patrzymy. Aha, i jeszcze karta rada. No właśnie, dobra. E, karta rada. Karta rada dla raczków, karta rada, karta rada, karta rada. I dla Was co jest?
Królowa Buław. Mm, panie raczki będą ogniste, będą przyciągać e, panów, będą e, tutaj e, chciały, bym powiedziała, jakiegoś uczucia, romansu. E, raczki we wrześniu będą takie właśnie zakochane, będą chciały właśnie tutaj jak najbardziej, e, bym powiedziała, być takie przecudowne. Dobra, i zobaczymy, jaka rada od aniołeczków, jaka rada od aniołeczków, kochani, jaka rada od aniołeczków dla Was. Raczki moje, nieboraczki, raczki, nieboraczki, jaka rada, jaka rada. No dobra, w niedalekiej przyszłości poprawa zdrowia, tak jak mówiłam, pomocni ludzie, jeżeli chodzi o sytuacje związkowe. Nie wiem, czy widzicie, no jeszcze może przesunę, o, to będzie lepiej widać. E, tak, e, jakaś przyjdzie do Was okazja i nie. Słuchajcie, moi drodzy, raczki moje kochane. Ja bym powiedziała, że w niedalekiej przyszłości może się okazać, że i tak będziecie z tą osobą, o której marzycie. E, I tak samo związkowcy, i tak samo e, single. No mówię, tutaj na zdrowie nie musicie w ogóle narzekać, macie naprawdę super rewelację, tylko mówię, jeżeli tam coś się martwicie, to zróbcie sobie tę morfologię, to tylko tak dla sprawdzenia. E, Proście o pomoc, proście o pomoc swoich przyjaciół, znajomych, e, napotkanych ludzi, którzy spotkacie w swoim życiu. E, nie bójcie się tego. E, anioły mówią, że tak, że to, co tam macie zaplanowane, to wyjdzie na tak, okazja jakaś do Was przyjdzie. No i może być nie, no ta odpowiedź od aniołków tak i nie. No to mówię, to w zależności jakiej jesteście sytuacji, jak to będzie u Was wyglądało. Ja myślę, że tutaj y, anioły oczywiście y, mają rację, bo w tle, słuchajcie, macie bądź y, y, asertywny, więc y, działajcie, kombinujcie. Raczki moje kochane, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, czuczki w górę. Pamiętajmy o subskrypcji kanału. Zapraszam serdecznie Was tutaj do przestrzeni Pisces Tarot. No, kochani moi drodzy, tak to właśnie będzie. No dobrze. To były raczki, nieboraczki. I lecimy dalej. Kochani. Jeżeli chcecie, macie chęć, przychodźcie do kurs Tarota. Na razie nie mam za bardzo zbytnio chętnych, ale jeżeli chcielibyście, to zapraszam serdecznie. Widzieliście mniej więcej pierwszą część kursu, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Jeżeli macie pytania, mówię, nie krępujcie się, piszcie. Ja chętna tutaj do rozmowy z Wami jestem. Lewki, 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 lewki. Co tutaj u lewek się będzie działo?
Lewusie, lewusie. Lewusie, lewusie. Co tam u Was, lewki, kochane moje? Lewusie. Single, związkowcy, praca, finanse. W tle siódemka pentakli, e, czyli kochani, e, macie spełnienie marzeń, zbieracie owoce swojej ciężkiej pracy e, z, ze sierpnia. E, macie taką, bym powiedziała, taką e, dużą, fajną energię, jeżeli chodzi właśnie o, e, o lewki. Dobrze, single. Single we wrześniu e, muszą się nauczyć swojego dawania i brania. Wy musicie tutaj e, w szóstce pentakli e, wyważać pewne sprawy, wiedzieć, kto jest dla Was e, bratem, a kto wrogiem, ja bym powiedziała. Panie Lewusie tutaj będą ukrywały e, jakieś uczucie. E, możliwe, że już było jakieś, słuchajcie, u singli jakieś były rozstania i teraz mogą być jakieś powroty a propos e, właśnie uczuć i emocji. E, u związkowców. Związkowcy też podobnie. Związkowcy mają, e, przepraszam, związkowcy, ja bym powiedziała, mają e, troszeczkę problem, bo wy tak naprawdę nie wiecie, nie wiecie co, co wy chcecie. Wy macie duże powroty do przeszłości. Możliwe, że będzie wchodził układ trójkowy. E, co ja jeszcze bym chciała powiedzieć? E, w tej piątce pentakli e, ja myślę, e, pracujcie nad sobą. Ciężko pracujcie teraz nad sobą w tym miesiącu, we wrześniu. To jest e, czas, kiedy wy musicie e, nauczyć siebie e, dawać odpowiednią energię tam, gdzie trzeba. Bo jeżeli wy się tego nie nauczycie, to wy potem będziecie przez całe życie lewki e, miały jak pod górkę od, e, do przyszłego roku. No co, zdrowie, finanse, jak najbardziej macie spełnienie marzeń i jest to uczucie, że lewki <coughs> przepraszam, będą, kochani, bardzo szczęśliwe, bardzo cudowne lewki będą tutaj we wrześniu, bym powiedziała, rządziły. Macie, macie bardzo dobre karty, lewki. Nie macie się czym przejmować, naprawdę. Bym powiedziała, że zobaczymy, jak jeszcze będzie reszta yy, znaków, jak to tam będzie u Was. Dobra, i karta rada. I karta rada dla lewusiek. Karta rada. Karta rada.
Dla Was Król Pentakli. Mm. Lewki, ja bym powiedziała tak, Wy wiecie, czego chcecie. Co dla niektórych lewek. Wy dostaniecie jakąś propozycję, albo Wy wyjdziecie z jakąś propozycją do jakiejś osoby. To będzie dla Was, bym powiedziała, priorytet, priory, priorytetem. Chciałam być priorytetalne, ale priorytetem, bo tak się, tak się nie mówi. E, priorytetem dla Was właśnie to, że e, będziecie e, robić propozycje we wrześniu e, dla jakiejś osoby. Dobra, zobaczmy, co jeszcze, jaka rada od aniołów. E, rada od aniołków dla lewusiek, rada, karta rada dla lewusiek, lewki, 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 co tam dla Was? Co anioły mówią? Nie. Poprawa zdrowia. Tak samo jak u tych. Zdobądź więcej informacji. Bądź asertywny. Zaczekaj i w przeciągu kilku miesięcy, kochani, no ciekawe, ciekawe. W tle jest, kochani, odpuść, więc e, odpuśćcie pewne sobie sprawy. Jeżeli wiecie, że coś nie jest dla Was, to puścić to wolno. Niech się dzieje, wola niebios, niech anioły Wam e, dopomagają i tak Wam fajnie e, pomagają. E, nie, bo nie, bo jest coś, e, co e, po prostu Wam nie służy. Ta poprawa zdrowia to wiadomo. Ale jeżeli chcecie coś podziałać, to zdobądźcie więcej informacji na dany temat. Szukajcie, pytajcie. Kto nie pyta, ten nie błądzi. Bądźcie asertywni, szukajcie swojej drogi. Jeżeli będzie jakaś sytuacja, która Wam podpowiada, że musicie coś em, zakończyć, to zaczekajcie, poczekajcie, zróbcie sobie przerwę. W przeciągu, kochani, kilku miesięcy może się Wam coś wydarzyć, coś może Wam przyjść e, takiego fajnego, co Wam e, pokaże, e, że naprawdę możecie być bardzo szczęśliwi i cudowni. Kochani, jeżeli się podobało, pamiętajcie, czuczki w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału, przychodźcie do przestrzeni Pisces Tarot. Zapraszam też serdecznie na grupę na Facebooku Magia i Tarot, tam też się dużo będzie działo. <clears throat> Zapraszam też na mojego TikToka, bo też jestem na TikToku, więc korzystajcie, bierzcie gdzie jestem, wpisujecie tylko Pisces Tarot myślnik J L i mnie tam, kochani, znajdziecie. I tutaj tak samo, więc zapraszajcie swoich znajomych tutaj do przestrzeni. Będę wdzięczna. Namaste za każdą subskrypcję. Dobra, kochani. To co? To do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pa, pa.